Pierwszy sezon The Mandalorian był całkiem okej. Jasne, to chyba najbardziej bezpieczna i najmniej ryzykowna rzecz, jaką kiedykolwiek stworzono z logo Star Wars, i tak, wiem, że Rogue One istnieje. Do tego element planu Lucasfilm, by uspokoić sytuację po przeładowanym zwrotami akcji i innymi rewelacjami
You are a Palpatine.
w epizodzie dziewiątym. Ale rzecz, która mi się bardzo podobała w tym całym pomyśle, to to, że postawiono na oryginalną postać. No i prostą historyjkę o podróżowaniu sobie przez wszechświat z zielonym bobasem. Część odcinków była nader udana, z naprawdę dobrym finałem na czele, a druga część, no nie da się ukryć, raczej do zapomnienia. Dlatego też na kolejny sezon nie czekałem z jakimiś wielkimi oczekiwaniami czy z wytęsknieniem, ale szybko okazało się, że nie było się czego bać, bo sezon drugi przypadł mi do gustu chyba nawet bardziej niż sezon pierwszy. Przede wszystkim nareszcie ten serial dostał pewien motyw przewodni, jakim było kwestionowanie zasad i tradycji, jakim podporządkowywał się przecież fanatycznie nasz główny bohater. Tutaj w wielu odcinkach zostaje on skonfrontowany z ludźmi o zupełnie innym podejściu od swojego, co powoli zaczęło kruszyć to ślepe podążanie za jakimiś zasadami. Ta problematyka nie dotykała jednak każdego odcinka. Najbardziej oderwany od całego sezonu był tutaj epizod rozgrywający się na lodowej planecie, ale kompletnie mi to nie przeszkadzało, bo jako zamknięta całość to był według mnie najlepszy odcinek, trzymający w napięciu niczym najlepsze monster movie. I najlepsze jest to, że mówimy tutaj o odcinku wyreżyserowanym przez reżysera Ant-Man and the Wasp. Wow. Natomiast wspomnianym motywem przewodnim zaczyna się w zasadzie cały sezon drugi, bowiem poznajemy tam pana szeryfa, noszącego zbroję Boby Fetta, co dla Mando jest wręcz obrazoburcze, ale też z czasem dociera do niego, że gość zrobił z niej prawdziwy użytek w dobrym celu. Klamrą dla tego pierwszego odcinka jest oczywiście finał, gdzie podobny motyw rozgrywany jest jednak troszkę inaczej. Wraca bowiem Darksaber, zaprezentowany oczywiście w finale poprzedniego sezonu, a także oczywiście wcześniej w Wojnach Klonów czy Rebels. Pojawia się też chcąca na powrót zjednoczyć Mandalorian Bo-Katan, potrzebująca tego świecącego na czarno symbolu jedności, by zrealizować swoją misję. Tyle, że ten miecz, który nawet sam w sobie nie ma takiego znaczenia jak ta legenda, która wokół niego wyrosła i to, czego jest symbolem, przypada naszemu głównemu bohaterowi. Więc no, robi się niezręcznie. Jeszcze sobie do tego finału wrócimy później, ale już teraz zaznaczę, że jasne, ten theme sobie jest i bardzo fajnie, że jest, ale niestety nie dostaje on w tym sezonie żadnej puenty I finału, który mógłby wiązać się na przykład z jakimś ważnym wyborem, którego musiałby dokonać Din, który podsumowałby z jednej strony jego drogę, a z drugiej strony cały ten problem opierania swojego światopoglądu czy sposobu życia o jakieś narzucone z góry prawdy, idee, czy jakieś credo, jakieś symbole, coś w tym guście. A szkoda, bo moim zdaniem to jest naprawdę bardzo dobry motyw przewodni, który moim zdaniem naprawdę świetnie koresponduje z coraz istotniejszym problemem istniejącym w realnym świecie, gdzie jest masa osób, które kompletnie irracjonalnie wierzą w jakieś rzeczy albo ślepo przyjmują jako pewnik coś, czego zostały wyuczone od dziecka, nigdy tego nie kwestionując, ani nie zastanawiając się, czy ma to jakiś sens i zastosowanie w aktualnej rzeczywistości. Nie ma niczego złego oczywiście w kultywowaniu tradycji, by oddać czemuś hołd, czy by zachować o czymś pamięć i tak dalej. Ale kiedy twój fanatyzm zaczyna przysłaniać ci rzeczywistość i sprawia, że zagrożone jest twoje lub czyjeś życie lub zdrowie, a ty lub twoi bliscy nigdy nie będziecie mogli zaznać szczęścia, bo jakaś tradycja wam na to nie pozwala, to znaczy, że ktoś ci zrobił wodę z mózgu i czas ten światopogląd zweryfikować. Oczywiście nikt nie powinien tutaj wpierniczać się nikomu w życie, więc nikt nie zrobi tego za ciebie, musisz to zrobić sam. A to jest oczywiście piekielnie trudne. Trzymając się zatem tego serialu, czy jest jakikolwiek racjonalny powód, by na przykład nie zdejmować nigdy hełmu? Czy ma to jakiekolwiek dobre strony? Ano nie, to tylko coś, co bohater ma niczym fanatyk zakodowane w głowie. Byłoby to niegroźne, ale widzimy chociażby w finale pierwszego sezonu, że może to stanowić zagrożenie dla jego życia. W związku z tym aż miło się patrzy, gdy stopniowo zaczyna on to wszystko rozumieć. Przez to, że pojawia się w jego życiu coś ważniejszego. W perspektywie całego sezonu zabrakło mi jednak tutaj jakiejś puenty, by ta cała droga, jaką przeszedł Din, w tym względzie wybrzmiała nieco bardziej, ale o tym jeszcze za moment. Drugi sezon to także nawet wyższa jakość realizacji serialu. Efekty specjalne, kostiumy, charakteryzacja, to wszystko stoi tutaj na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Ekipa zadbała nawet o takie szczegóły, jak graffiti na ulicach porzuconych przez Imperium Miast. A najbardziej jestem wdzięczny twórcom serialu za przypomnienie wszystkim, jak istotne jest korzystanie z praktycznych efektów specjalnych. Animatroniki, kukiełek, masek, starej dobrej charakteryzacji, jedynie odpowiednio i umiejętnie wspartych efektami cyfrowymi. Ogrom pracy, jaki tu wykonano, naprawdę cudownie rozwija świat Gwiezdnych Wojen, pokazując te wszystkie barwne i różnorodne miejsca, gdzie po prostu toczy się życie. Ludzie, i kosmici oczywiście, pracują, siedzą w barach, chodzą na zawody sportowe i tak dalej. Świat Star Wars w The Mandalorian jest naprawdę żywy i pełen dziwnych miejsc oraz jeszcze dziwniejszych postaci.
I to jest absolutnie cudowne, bo nie da się ukryć, że to właśnie dla tego niesamowicie barwnego i różnorodnego świata wracamy i wracamy i wracamy i wracamy i wracamy do Gwiezdnych Wojen. Autorzy tego serialu wzięli sobie głęboko do serca tę prawdę, że w Gwiezdnych Wojnach możemy mieć absolutnie wszystko. Raz możemy odwiedzić pustynię, by zapolować na wielkiego smoka, a innym razem utknąć w lodowej jaskini, gdzie napotkamy całą kolonię białych pająków razem z ich agresywną mamuśką. No właśnie, pomijając ten odcinek z lodowymi pająkami, praktycznie każdy epizod w tym sezonie coś wnosi do ogólnej fabuły albo podsuwa nam znaczące informacje, przez co w przeciwieństwie do sezonu pierwszego, przynajmniej jeśli o mnie chodzi, mamy wreszcie jakieś poczucie progresu podczas oglądania. Nawet jeśli w większości przypadków schemat fabuły każdego odcinka to jeden. Mando przelatuje w jakieś miejsce, dwa, żeby zdobyć coś, co chce zdobyć, bo tego potrzebuje z jakiegoś powodu, musi pomóc komuś coś zrobić. Więc trzy, robi to. Cztery, koniec, leci gdzie indziej i no powtarzamy schemat. Od zawsze powtarzałem, że dla mnie The Mandalorian mógłby być po prostu czymś w rodzaju antologii pojedynczych przygód w różnych miejscach galaktyki, które łączyłaby po prostu osoba głównego bohatera, który trafiałby na różne dziwne sytuacje. No i w sumie dostałem coś takiego, połączone ze skakaniem po różnych filmowych gatunkach i stylach, ale jednocześnie, coś co mnie tutaj trochę zaskoczyło, zawsze wiedzieliśmy przy tym, czemu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i co to daje naszemu bohaterowi. Cieszy mnie też bardzo fakt, że reżyserzy tych, no, słabszych odcinków w poprzednim sezonie, jak Dave Filoni czy Bryce Dallas Howard, w drugim sezonie zaliczyli naprawdę potężną zwyżkę formy. Odcinek Filoniego to trochę zbyt szarobure, jak na mój gust, jeśli chodzi o stronę wizualną. No i jasne, mocno sztampowe, ale wciąż angażujące i nakręcone z sercem przełożenie motywów z kina samurajskiego. Z kolei pani Bryce dostała za zadanie przedstawić nam wersję live action Bo-Katan i nie zawiodła. Przy czym myślę, że na pewno nie przeszkodził tutaj znakomity występ Katee Sackhoff. No właśnie, po tym pierwszym, chyba jednak trochę testowym sezonie, w Lucasfilm zorientowali się, że okej, dobra, The Mandalorian faktycznie chyba ma potencjał, więc zróbmy wszystko, żeby było o tym serialu teraz głośniej. Zainwestujmy w niego więcej. Mamy praktycznie co chwilę jakiś występ gościnny lub powrót jakiejś postaci i to całkiem istotnych postaci, wcale nie drugoplanowych. Pojawia się wreszcie w wersji live action Ahsoka Tano. Pojawiła się wspomniana Bo-Katan, wrócił Boba Fett, wspomniany zostaje Admirał Thrawn. A już nie mówię o tych wszystkich postaciach, które wracają z pierwszego sezonu, jak Fennec Shand czy Apollo Creed oczywiście. No, a jeśli chodzi o cameos, to nie zapomniałem jeszcze o czymś? Nie, chyba nie. Ucieszył mnie też pewien występ, którego się w ogóle nie spodziewałem, choć może powinienem, bo chodzi tutaj o aktora, który regularnie wyskakuje znienacka na ekranie w całej masie produkcji. Chodzi mianowicie o Richarda Brake'a, którego absolutnie uwielbiam, który ma przy okazji idealną twarz do grania złoczyńców, i to takich najgorszych, A do tego ma też masę charyzmy, no i umiejętności aktorskie, więc nic dziwnego, że także w roli wybitnie wrednego Valina Hessa wypadł super. Scena z jego udziałem to jedna z najlepszych, najbardziej trzymających w napięciu scen, jakie widziałem w Gwiezdnych Wojnach w ogóle. Więc wielkie brawa. No i zarówno ona, jak i cały tamten odcinek znowu bardzo ładnie rozbudowują świat Star Wars, pokazując nam trochę perspektywy tej drugiej strony. Wyróżnił się też na pewno odcinek wyreżyserowany przez Roberta Rodrigueza, gdzie Boba Fett ma okazję pokazać, że mimo upływu lat i pobytu w paszczy Sarlaka, no i też jednocześnie paru kilogramów więcej, wciąż jest gościem, z którym należy się liczyć. Byłem ciekaw, jak tutaj wypadnie motyw osobistego credo, bowiem Boba, choć ma mandaloriańską krew oczywiście, no nie wychował się wśród Mandalorian, przynajmniej nie w tej kulturze. Wobec czego jego podejście do elementów tej kultury, no jest przecież siłą rzeczy zupełnie inne niż naszego głównego bohatera. No i faktycznie dochodzi tutaj do pewnej konfrontacji, może wymiany opinii, ale niestety nie wynika z tego nic interesującego. Poza tym, że od teraz Boba robił za Ubera dla Mando. Mimo to było z tym serialem dobrze, nawet bardzo dobrze. W kategorii solidnej porcji rozrywki, dostarczanej nam co tydzień, Mandalorian nie zawodził ani na moment. No prawda jest taka, że to nie jest i pewnie nie miał być serial, który kogokolwiek by zachwycił. Na poziomie scenopisarstwa to jest mimo wszystko bardzo, bardzo podstawowa robota. Najbardziej podstawowa, jaką można było zrobić. I trudno chwalić rozwój bohaterów czy nieszablonowe rozwiązania, no bo zwyczajnie ich tu za dużo nie ma. Ale i tak, naprawdę nie byłoby źle, gdyby nie ten nieszczęsny finał. I to jest chyba dobry moment, żeby porozmawiać o przysłowiowym słoniu w pokoju. I mam na myśli nie siebie, tylko tego naprawdę kiepsko wyrenderowanego w C G I słonia o nazwisku Skywalker. Okej, więc pamiętacie, jak mówiłem o tym, że Darksaber trafia w ręce Mando, więc teraz Bo-Katan musi według tych durnych reguł, jakie chyba wymyśliła na poczekaniu, ale nieważne, siłą odebrać ten symbol przywództwa Mandalorian naszemu protagoniście, bo wtedy będzie godna przewodzenia Mandalorianom, nie mam pojęcia. W każdym razie to wszystko odbywa się w samym sercu starcia z armią niepowstrzymanych droidów Moffa Gideona, który przy okazji dosyć szybko okazuje się być kiepskim przeciwnikiem, jeśli chodzi o jego siłę fizyczną czy szermierkę. Ale co sprawia, że staje się on ciekawą postacią, wydaje się być przy tym doskonałym manipulatorem, coraz bardziej napuszczając naszych Mandalorian na siebie. No, to był perfekcyjny moment dla naszego głównego bohatera, który po tym jak jego fanatyzm został wyśmiany przez Bo w momencie ich spotkania, teraz to on wskazał Mandaloriance, że czas przestać ślepo podążać za jakąś wymyśloną dawno temu tradycją, bo to nie są czasy na takie bzdury. Może w związku z tym doszłoby do jakiejś konfrontacji, jakiegoś zerwania tego sojuszu. No, wszystko w coraz bardziej gorącej sytuacji. Oglądałem ten finał z coraz większymi emocjami No bo nasi bohaterowie znaleźli się w naprawdę trudnej sytuacji. Jak potoczą się ich losy, czy wyjdą z opresji cało i tak dalej. Ale też naprawdę byłem ciekaw, jaka będzie puenta tego budowanego cały sezon motywu przewodniego. W jaki sposób nasz bohater wykorzysta to, czego nauczył się przez ten sezon. Bo naprawdę wszystko zmierzało w tym kierunku. Ten Darksaber jako symbol tej niezgody tutaj między naszymi bohaterami nie pojawił się tutaj przecież przypadkowo. Wszystko zmierzało do tego. Aż tu nagle wszystko schodzi kompletnie gdzieś na drugi plan, bo pojawia się jakaś przerażająca imitacja Luke'a Skywalkera. Co się stało z twoją twarzą? Która od tak rozprawia się z zagrożeniem. I nie tylko bez problemu natychmiast rozwiązuje problem, ale też kompletnie odbiera uwagę bohaterom, których śledziliśmy przez ten cały sezon, zamieniając ich w ledwie statystów dla własnego pokazu fajerwerków. Do tej pory te wszystkie gościnne występy raczej nie przesłaniały głównego bohatera, nie sprawiały, że ten stawał się nieważny. Tutaj oni wszyscy stają się kompletnie zbędni. Dosłownie wszyscy. I tak, Luke odpowiedział na wezwanie małego Grogu z wcześniejszego odcinka, ale nie jest problemem to, że Luke przylatuje tutaj, że to jest Luke, a nie ktokolwiek inny. Problemem jest to, że jego rola tutaj to po prostu wyręczenie naszych głównych bohaterów, przez co ich droga, wszystko czego się nauczyli, wszystko co poświęcili, nagle wydają się nieważne, bez znaczenia. Wyobraźcie sobie na przykład finał Avengers Endgame, gdzie nagle w którymś momencie wraca z kosmosu Captain Marvel i po prostu natychmiast pokonuje Thanosa, bez żadnego wysiłku i dzień uratowany, wszyscy żyją, super. Nie mielibyście wówczas poczucia, że no dobra, to po co cały ten film, w którym obserwowaliśmy drogę naszych bohaterów, tylko po to, by finalnie okazało się, że ta droga jest bez znaczenia, bo przychodzi ktoś trzeci i rozwiązuje problem. Jasne, to wszystko było dobrze nakręcone, fajnie się to oglądało, wyrwane z kontekstu, ale jeśli autorzy chcieli, byśmy podczas oglądania tego serialu naprawdę zaangażowali się w losy Dina i zaczęli go rozumieć jako postać, a nie oglądali tych odcinków na zasadzie wypatrywania po prostu kolejnego cameo, no to czemu finał kompletnie oddaje pole innej postaci? I byłoby milion sposobów, jak wciąż mieć tutaj tego Luke'a, żeby, wiecie, było zainteresowanie wśród fanów i tak dalej, ale by to nie wypadło jak najbardziej podręcznikowy przykład Deus Ex Machiny. Przykładowo, bohaterowie w którymś momencie mogliby się dowiedzieć, że ktoś się zbliża z odsieczą. Nawet mogliby wiedzieć, że to Luke, no bo wcześniej dostaliby jakiś przekaz od niego na przykład. Więc musieliby po prostu tutaj przetrwać, wytrzymać starcie z droidami, odłożyć na przykład swoje niesnaski na półkę, albo szybko się dogadać, żeby nie umrzeć, dopóki nie przyjdzie odsiecz. To mała zmiana, ale moim zdaniem naprawiłaby naprawdę dużo, bo dzięki temu wciąż nasi bohaterowie mieliby znaczenie. A z kolei ci, którzy oczekiwali Luke'a Skywalkera, który będzie chodził, rozpierdalał wszystko dookoła, wciąż dostaliby to. Tylko w trochę innym, moim zdaniem, lepiej pasującym do całego sezonu kontekście.
No, ja zresztą w ogóle nie jestem fanem Luke'a, który byłby tym super mistrzem Jedi i po prostu rozwalał wszystko dookoła, bo jakieś to mi się wydaje mało lukowe po powrocie Jedi. Ale to tylko ja. To nie jest wada w tym wypadku. Wadą <laughs> jest to, że nasi bohaterowie tracą znaczenie w swoim własnym finale, w finale własnego serialu. Ewentualnie, nie wiem, Luke mógłby pomóc bohaterom się ewakuować ze statku. Albo przybyć, by po prostu pomóc bohaterom już w trakcie walki. Ale by było widać, że gdyby nie ich ostatni zryw i przede wszystkim zjednoczenie i odłożenie jakiegoś wyimaginowanego konfliktu między Bo-Katan a Dinem na bok, by te postacie mogły walczyć ramię w ramię, no to Luke zobaczyłby tylko zwłoki. Jestem przekonany, że także i te podane przeze mnie tutaj opcje były rozważane przez twórców tego serialu, czy to przez Jona Favreau, czy Dave'a Filoniego, ale świadomie zdecydowano się na tę bardziej fanserwisową opcję. Ktoś tu chciał po prostu zobaczyć zajebistą scenkę, jak Luke rozpierdala droid i uznał, że no teraz albo nigdy. Wobec czego no mamy to, co mamy. I to jest absolutnie najgorsza rzecz, gdy scenarzysta porzuca rozwój wątków, naturalny progres historii, czy integralność fabuły tego sezonu na rzecz po prostu, no, fajnej scenki. No bo coś takiego mimo wszystko uświadamia mi, że Mandalorian nie powstał po to, bo ktoś chciał opowiedzieć ciekawą historię z konkretnym finałem. Bo wówczas ta historia miałaby priorytet. Ale powstaje, bo Lucasfilmowi potrzebne są Gwiezdne Wojny, o których ludzie mówią, które nie odstraszają nikogo, które nie wywołują konfliktów, które nie podejmą żadnego kontrowersyjnego wyboru, a będą po prostu tym, co fani chcą zobaczyć. I teraz patrząc na to wszystko z perspektywy, jasne wydaje się, że no tak, chodziło tutaj przede wszystkim o zareklamowanie kolejnych produkcji, które tu i tam zostały jakoś tam zatizowane w kolejnych odcinkach. Powstał przede wszystkim po to, żeby zareklamować masę kolejnych produkcji, jakie Lucasfilm ma w przygotowaniu. Miał być tym łagodnym przejściem z różnie przyjmowanych produkcji filmowych na produkcje serialowe, które robione są już z nieco, powiedzmy, innym podejściem. I to pewnie marketingowo czy biznesowo dobra taktyka, ale nie ma absolutnie nic wspólnego z robieniem dobrego serialu i opowiadaniem dobrej historii. Wobec tego ja dziękuję bardzo. Jeśli wam podoba się takie przymilanie się publice, no to okej, spoko, nie mam problemu z tym. Ale ja wolę, by taki Rian Johnson na przykład dał mi Luke'a, którego na przykład trudno będzie mi zaakceptować od razu. I będę potrzebował czasu, żeby zrozumieć, jak dojrzale to była zbudowana postać w The Last Jedi. Wolę to niż nudną kukłę z twarzą C G I, której rolą jest robić za pornografią dla fanów Star Wars. Czasami dostajemy w napisach końcowych Q and A pytania o na przykład filmy, czy seriale, czy inne dzieła kultury, gdzie zakończenie popsuło poza tym całkiem dobrą rzecz. Że oglądaliśmy coś, co bardzo nam się podobało, ale potem pojawiło się zakończenie, które absolutnie zniszczyło wszystko.
I zazwyczaj mam problem z podaniem od tak nagle z głowy przykładów na tego typu pytania, ale gdybym dostał, no właśnie to pytanie teraz, <laughs> no to już pewnie do końca życia zapamiętam, że The Mandalorian sezon drugi jest fantastycznym przykładem. Koszmarne zakończenie całkiem niezłego sezonu. Niestety oglądając i wspierając przez tyle lat M C U, wyhodowaliśmy wspólnie potwora. Marvel Studios stworzyło bowiem system wzajemnie się reklamujących produkcji, gdzie jeden film od razu zapowiadał w scenie po napisach kolejny, a w fabule zostawiał furtkę do kilku innych. Teraz, po obejrzeniu drugiego sezonu The Mandalorian, choć początkowo nie uderzało mnie to wcale, no to widzę z perspektywy czasu, jak na dłoni, że choć są tu próby poprowadzenia jakiejś konkretnej fabuły, to co chwilę musi to ustąpić miejsca robieniu za reklamówkę nadchodzących kolejnych produkcji. Czy to Ahsoki, czy Book of Boba Fett, czy gdziekolwiek pojawi się jeszcze ta abominacja z piekła rodem, czy gdziekolwiek pojawi się Thrawn, czy ktokolwiek jeszcze. I nawet jeśli same odcinki bywały lepsze i gorsze, ale generalnie mi się podobały, no to teraz widzę, że one nie miały być jak najlepszymi historiami, miały być jak najlepszymi reklamami. I to tyle na dziś, dziękuję wam bardzo za uwagę. Oczywiście The Mandalorian jest do obejrzenia tylko na Disney plus, którego jeszcze w Polsce nie ma, aczkolwiek istnieją sposoby, żeby mieć dostęp i w Polsce do Disney plus. Możecie zajrzeć na, na fanpage czy grupę Disney Plus Polska, gdzie być może znajdziecie na przykład użytkowników, którzy udostępnią wam konto, albo generalnie inne instrukcje, gdzie za pomocą V P N czy innych sposobów można tutaj ten dostęp uzyskać. Czy warto? No to odpowiedzcie sobie sami. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.